Teraz typ dowodów algebraicznych, gdzie będziemy wykorzystywać literkę n. Przećwiczmy sobie takie najpopularniejsze zadania, które mogą się pojawić. Zapiszmy sobie trzy kolejne liczby naturalne za pomocą literki n, która będzie to oznaczała liczbę naturalną. Teraz mamy tak, jeżeli n to jest liczba naturalna, to kolejna to będzie n plus jeden i jeszcze kolejna to będzie n plus dwa. Teraz suma tych trzech kolejnych liczb naturalnych no to jest oczywiście n plus n plus jeden plus n plus dwa i suma kwadratów trzech kolejnych liczb naturalnych to jest ta pierwsza do kwadratu plus ta druga do kwadratu plus ta trzecia do kwadratu. No i teraz uwaga, żeby nie pomylić z kwadratem sumy, który by wyglądał tak. Plus n plus dwa do kwadratu, tak? Czyli jeżeli wszystko to zsumujemy i podniesiemy do kwadratu, to byłby kwadrat sumy, a to jest suma kwadratów, czyli to jest źle. No dobra, i teraz pytanie, jak zapisać trzy kolejne liczby parzyste. Pamiętamy, że liczbę parzystą zapisujemy jako dwa n, no bo w tym momencie cokolwiek byśmy nie postawili pod n, da nam to liczbę parzystą, czyli podzieloną przez dwa. Na przykład dla siedmiu będzie czternaście, dla jednego będzie dwa, dla pięciu będzie dziesięć, dla sześciu będzie dwanaście i tak dalej, i tak dalej. Tym oto zapisem pokryjemy wszystkie liczby parzyste. No i teraz zaznaczmy sobie jakąś tam liczbę kolejną. I żeby dojść, załóżmy od szóstki do kolejnej liczby parzystej, czyli do ósemki, to musimy przeskoczyć o dwa. A żeby dojść do jeszcze kolejnej liczby, czyli do dziesiątki, to musimy przeskoczyć łącznie o cztery. Więc w tym zapisie to są teraz trzy kolejne, <laughs> trzy kolejne liczby parzyste. dwa n, dwa n plus dwa oraz dwa n plus cztery. No i do czego zmierzamy? Mamy wykazać, że suma kwadratów trzech kolejnych liczb naturalnych parzystych jest podzielna przez cztery. Czyli to są nasze trzy kolejne liczby parzyste i suma kwadratów tych trzech kolejnych liczb naturalnych parzystych ma być podzielna przez cztery. Czyli zapiszmy sobie te nasze liczby. Teraz chcemy zrobić kwadraty i na samym końcu sumę tych kwadratów. Mamy wykazać, że coś takiego jest podzielne przez cztery. Czyli na samym końcu chcemy wykazać, że to jest w postaci cztery razy coś, gdzie to coś jest e, liczbą naturalną. Naturalną. No dobra. Co możemy zrobić? Możemy sobie to wymnożyć wszystko używając wzoru sukcesywnego mnożenia. Tutaj to będzie cztery n do kwadratu, tutaj będzie cztery n do kwadratu plus dwa razy dwa razy dwa n, czyli osiem n plus cztery. Tutaj będzie cztery n kwadrat plus dwa razy dwa n razy cztery, czyli łącznie szesnaście n plus szesnaście. No i jak sobie to dodamy, to będzie ciach, ciach, ciach dwanaście n kwadrat plus dwadzieścia cztery n plus dwadzieścia. No i teraz widzimy, że z każdego z tych wyrazów możemy sobie wyciągnąć czwóreczkę. Czyli to będzie trzy n do kwadratu plus osiem n plus pięć. Zgadza się? Zgadza. A, tutaj sześć n plus pięć. No i teraz Mieliśmy wykazać, że to wyrażenie jest w postaci cztery razy coś naturalnego. I teraz możemy dać komentarz, że wyrażenie w nawiasie, nawiasie jest liczbą naturalną, więc całość jest podzielna przez cztery, bla bla bla. Dacie taki komentarz, macie maks punktów. No dobra, kolejne zadanko. Udowodnij, że jeżeli n jest liczbą naturalną, to wyrażenie n do trzeciej minus n jest zawsze podzielne przez trzy. Tutaj będziemy działać trochę w odwrotną stronę. Dostajemy jakieś tam wyrażenie. Mamy wykazać, że to jest podzielne przez trzy. Na razie nie wiadomo za bardzo, co my z tym chcemy zrobić. No ale pytanie, co możemy? Jedyną rzeczą chyba jest tylko wyciągnięcie n przed nawias. No i teraz tutaj się pojawił wzór skróconego mnożenia, czyli można zapisać to tak. No i teraz możemy zamienić sobie nawiasy po to, żeby zapisać to tak, n minus jeden, n, n plus jeden. No i widzimy, że jest to iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych. Jeżeli n jest jakąś tam liczbą naturalną, no to n minus jeden będzie poprzednią, a n plus jeden będzie kolejną. No i ponieważ jest to iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych, zapiszmy sobie w ogóle jakieś tam liczby naturalne. No i teraz wybierzmy jakąś trójkę z nich. Gdybyśmy wybrali ta, albo ta, albo nie wiem, ta, to w każdej takiej trójce będzie konkretnie jedna liczba podzielna przez trzy. Tutaj będzie to szóstka, tutaj będzie to dziewiątka ee, i tutaj też to będzie dziewiątka. Jakichkolwiek trzech liczb kolejnych naturalnych byśmy nie wybrali, zawsze dokładnie jedna będzie podzielna przez trzy. I ponieważ to jest iloczyn, no to to jest w postaci trzy e, razy coś tam, razy coś tam, razy coś tam, czyli jest to podzielne przez trzy, no nie? Więc e, jeszcze musimy zakończyć to fajnym komentarzem. No i mówimy, że w iloczynie, albo może najpierw tak, zauważamy, że jest to iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych, więc dokładnie jedna z tych liczb jest podzielna przez trzy, więc całe wyrażenie jest podzielne przez trzy. I koniec. No dobra, kolejne zadanie nie jest dokładnie dowodem, natomiast też wykorzystujemy te literki i kolejne liczby i bardzo fajnie się to liczy. Zobaczmy. Wyznacz cztery kolejne liczby całkowite takie, że największa z nich jest suma, jest <laughs> równa sumie kwadratów trzech pozostałych liczb. Czyli mamy tym razem liczbę całkowita.
A jak mamy liczby całkowite, to już wprowadzimy sobie literkę k. cztery kolejne liczby całkowite. Literkę n rezerwujemy do liczb naturalnych, literkę k używamy przy całkowitych. No i teraz mamy wykazać, znaczy mamy znaleźć takie k, że największa z nich, czyli w tym momencie ta, będzie równa sumie kwadratów trzech pozostałych liczb. Już wiemy, jak wygląda suma kwadratów, czyli to k plus trzy ma być równa sumie kwadratów, czyli k plus dwa kwadrat plus k plus jeden kwadrat plus k kwadrat. No i zobaczmy, co w ogóle tutaj się będzie dziać. Możemy sobie to podnieść do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia. Plus k do kwadratu plus dwa k plus k. No tutaj n mi się wkradło, nie wiadomo dlaczego. No i teraz mamy k plus trzy. No i tutaj będzie k, k, k kwadrat, czyli trzy k do kwadratu. Później e, tutaj powinno być jeden, sorry. E, tutaj będziemy mieli sześć k. Tutaj będzie plus pięć. No i zgadza się. I teraz przenieśmy sobie wszystko na jedną stronę, najlepiej na prawą. Będzie tutaj pięć k plus dwa. No i widać, że jest to równanie kwadratowe. Więc znajdujemy sobie delta. Będzie dwadzieścia pięć minus cztery a c, czyli cztery razy trzy razy dwa, czyli jeden. Pierwiastek z tej delty to też jeden. No i wyliczamy sobie teraz k jeden, k dwa. k jeden to będzie minus pięć, minus jeden przez dwa razy trzy, czyli sześć, czyli minus jeden. No i fantastycznie jest liczbą całkowitą. k dwa to będzie minus pięć plus jeden przez sześć, czyli minus cztery szóste, które nie jest liczbą całkowitą, więc odpada, no bo k musi być całkowite. W ogóle swoją <laughs> drogą możemy sobie to nawet powinniśmy zapisać na samym początku, tak? Bo co prawda napisaliśmy, że to są cztery kolejne liczby całkowite, ale jak napiszemy ten warunek, no to w tym momencie to odrzucenie i to przyjęcie jakby będzie miało więcej sensu matematycznie. No i teraz, skoro k jest równe minus jeden, no to te trzy kolejne, te cztery kolejne liczby całkowite, no to jest k, k plus jeden, k plus dwa, k plus trzy, czyli minus jeden, zero, jeden, dwa. To są te cztery kolejne liczby całkowite. Uwaga, jest prostszy sposób. Możemy sobie te liczby oznaczyć jako k minus jeden, k, k plus jeden i k plus dwa. I teraz to będziemy podnosić do kwadratu. Znaczy to będzie równie, równe sumie kwadratów tych liczb. Tutaj nam się elegancko poskraca i z Tego równania wyjdzie k równe zero i po prostu te liczby będą k minus jeden, czyli minus jeden, zero, jeden i dwa. Tylko po prostu same obliczenia będą szybsze, bo nie będziemy musieli obliczać delty. Taka mała uwaga. No dobra, no i ostatnie zadanko. W tym zadaniu sobie omówimy, jak wyznaczyć wartość liczby dwucyfrowej czy trzycyfrowej zapisanej e, jakimiś symbolami. Pozostanie, że różnica dowolnej liczby dwucyfrowej i liczby powstałej po wpisaniu między cyfry dziesiątek i jedności tej liczby cyfry zero jest podzielna przez dziewięćdziesiąt, czyli sytuacja kształtuje się tak. Mamy jakąś liczbę A B. Teraz to nie jest żaden iloczyn, tylko to jest po prostu zapis. Odejmujemy od tej liczby taką, gdzie tutaj między te liczby wtryniliśmy sobie po prostu zero. No i ponieważ jest to zapis symboliczny, my byśmy chcieli w ogóle policzyć wartość takiej liczby, tak? Skoro a jest liczbą dziesiątek, a b jest liczbą jedności, no to wartość tej liczby to jest po prostu dziesięć a dodać b. Gdyby tu jeszcze było jakieś c, które byłaby liczbą setek, to byśmy tutaj dodali sto c. No ale tego nie ma, więc możemy sobie to darować. No i teraz odejmujemy od tego wartość liczby, gdzie a jest cyfrą setek, czyli musimy napisać sto a. Później zero jest cyfrą e, dziesiątek, e, czyli możemy sobie zapisać zero razy dziesięć, znaczy możemy, nie musimy. No i b jest cyfrą jedności. No i teraz tutaj oczywiście nawias, to będzie dziesięć a minus sto a plus b minus b, czyli to będzie minus dziewięćdziesiąt a. No i ponieważ a jest cyfrą, to minus dziewięćdziesiąt a jest podzielna przez dziewięćdziesiąt. Swoją drogą możemy też na samym wstępie napisać, że A, B są jakieś, jakimiś tam cyframi, czyli jeden, dwa, dziewięć, należą do takiego zbioru. I to jest tyle.